Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu Karm z Neno, czyli jak karmić, jak utrzymać laktację i co robić, gdy jej nie ma. Z uwagi na święta mieliśmy krótką przerwę w nagrywaniu, ale już wracamy, wypoczęci i gotowi do tworzenia kolejnych materiałów. Standardowo publikujemy podcasty we środy, zarówno w serwisie YouTube, jak i na Spotify, dlatego aby być na bieżąco zachęcamy do regularnego odwiedzania naszych kanałów w social mediach. Znajdziecie nas też na Facebooku i na Instagramie, a linki do naszych kont znajdziecie w opisie odcinka. Tyle tytułem wstępu. Przejdźmy zatem do rzeczy. Dziś przygotowaliśmy dla Was odcinek specjalny, bo i okazja jest wyjątkowa. W momencie, w którym to nagrywam, jesteśmy tuż przed premierą naszego nowego produktu, wodoodpornego laktatora Neno Perfetto. Tak, wodoodpornego. Nie przesłyszeliście się. Wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, stworzyliśmy pierwszy model o typie wodoodporności IPX6. Co to zatem oznacza? Urządzenia wyposażone w tę klasę wodoodporności chronione są przed zalaniem wodą z dowolnego kierunku. Możesz zatem odciągać mleko pod prysznicem lub biorąc kąpiel. Należy jednak dbać o to, aby nie zanurzać laktatora. Krople wody spadające na urządzenie albo nawet para wodna unosząca się w pomieszczeniu nie będą miały negatywnego wpływu na funkcjonowanie urządzenia. To doskonałe rozwiązanie na tak powszechne problemy laktacyjne jak zastój pokarmu czy zatkany kanalik. Więcej o tych problemach laktacyjnych usłyszycie w jednym z kolejnych odcinków naszego podcastu. Mamy w planach stworzenie dedykowanego odcinka, dlatego już teraz serdecznie zachęcam Was do wysłuchania. Powiem tylko, że w przypadku wystąpienia zastoju lub zatkanego kanalika rekomenduje się stosowanie ciepłych kompresów lub kąpieli, które mają za zadanie pobudzić krążenie w piersiach. Ciepło ułatwia przepływ mleka. Z laktatorem Neno Perfetto będziesz zatem mogła pozwolić sobie na odciąganie pokarmu w tak komfortowych warunkach jak kąpiel czy ciepły prysznic. To absolutna rewolucja w odciąganiu mleka, a jednocześnie remedium na najpowszechniejsze problemy laktacyjne. Wodoodporność to jednak nie wszystko. Kolejną zaletą naszego najnowszego modelu laktatora jest wyposażenie go w trzecią, dodatkową fazę odciągania. Wszystkie laktatory Neno standardowo działają w dwóch trybach: stymulacji oraz głębokiego poboru pokarmu. Ta pierwsza ma za zadanie pobudzić pierś do pracy, zaś w drugiej odbywa się właściwe odciąganie mleka. Laktator Neno Perfetto, podobnie jak modele Neno Angelo czy Neno Camino, zostały wyposażone w dodatkową, mieszaną fazę odciągania, która łączy w sobie elementy fazy stymulacji oraz fazy głębokiego poboru pokarmu.
W tym trybie ruchy są nieregularne, raz głębsze, raz płytsze. Wszystko po to, aby jak najwierniej odzwierciedlić ruchy ssące dziecka. Trzecia faza pozwala właściwie opróżnić pierś, dzięki czemu gruczoły są stymulowane do jeszcze większej produkcji mleka. To doskonałe rozwiązanie dla kobiet borykających się z niedoborami pokarmu lub pragnących pobudzić laktację. Nasz najnowszy laktator jest maleńki. Waży zaledwie 400 gram, dzięki czemu z powodzeniem zabierzesz go ze sobą w podróż czy do pracy. Obsługa laktatora jest niezwykle prosta i intuicyjna. Sterowanie odbywa się dotykowo. Aby włączyć urządzenie, wystarczy przytrzymać guzik włączania. Mam tutaj ze sobą ten laktator. Będziecie miały okazję usłyszeć, jak bardzo jest cichutki. Uruchamiam urządzenie, posłuchajcie. To faza stymulacji, a w fazie aktywnego poboru oto głośność laktatora. Po 2 minutach pracy laktator automatycznie przełącza się z fazy stymulacji do fazy poboru. Jednak jeżeli czujesz, że rozpoczyna się już wypływ mleka, możesz przejść do drugiego trybu manualnie, po prostu przełączając guzikiem. Laktator Neno Perfetto w każdym z trybów odciągania działa aż na 9 poziomach, co zapewnia skuteczne i silne odprowadzanie pokarmu. Urządzenie odmierza także czas odciągania. Po 30 minutach laktator wyłączy się automatycznie. Po jednym naładowaniu możesz pozwolić sobie na 4 pełne 30-minutowe cykle odciągania. I jeszcze jedno. Nie możemy zapominać o wyglądzie. To produkt z segmentu premium, obok którego nie sposób przejść obojętnie. Różowy kolor i eleganckie złote zdobienia czynią go jednym z najładniejszych laktatorów dostępnych na rynku. To także doskonały pomysł na prezent na baby shower dla przyszłej mamy. W zestawie z laktatorem Neno Perfetto otrzymujesz odporną na zarysowania butelkę wraz z podstawką, smoczek do butelki, zatyczkę, która ułatwia wygodne przechowywanie odciągniętego mleka w lodówce, welwetowy woreczek do przechowywania laktatora, coś takiego a la etui, dwa wygodne woreczki do przechowywania pokarmu z konektorem, dzięki którym możesz odciągać mleko bezpośrednio do woreczka i od razu wsadzić je do lodówki lub do zamrażarki. Dodatkowo w tym modelu w zestawie znajdują się dwa lejki o rozmiarach 21 mm i 24 mm. To są rozmiary slim i medium. Z naszych obserwacji wynika, że to dwa najczęściej kupowane rozmiary lejków przez kobiety, dlatego sama zdecyduj, który będzie dla Ciebie odpowiedniejszy. Dwa znajdują się w zestawie, więc jest to bardzo wygodne rozwiązanie.
Dodam tylko, że wszystkie elementy laktatora wchodzące w skład zestawu oraz części zamienne, takie jak zaworek czy membrana, możesz łatwo dokupić w naszym sklepie internetowym. Regularna wymiana części zamiennych stanowi gwarancję prawidłowego funkcjonowania laktatora, dlatego nie zapominaj o wymienianiu elementów narażonych na eksploatację. To chyba tyle. Zebrałam dla Was wszystkie najważniejsze funkcje naszego wodoodpornego laktatora Neno Perfetto. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub coś wzbudziło Wasze wątpliwości, zachęcam do zadawania pytań w komentarzach lub w social mediach. Linki znajdziecie w opisie odcinka. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia niebawem.